Hej, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony Ptakolud, witam was w ósmym odcinku z tej serii Zagrajmy w Terrarię.
Siemanko!
Dzisiaj jesteśmy z FKKP, bijemy goblinów na jego świecie.
Siemaneczko!
Jak widzicie, to będzie zawalisty odcinek, wpadliśmy właśnie. Dobra, ja się stąd wyciągnę.
Chodź do tej dziury. No tu na dół.
Gdzie? Ale nie będzie mało miejsca do walki. Chodź, wyjdź na dół, na dół, na dół, na górę. Tepaj się na spawn.
Dobra.
Dobra, wchodzimy. Gobliny biją Jakuba. Dobra, magowie do nas nawalają. Bić gobliny, bić gobliny, dobra. Ja będę nawalał i do nich z mojego tego, z mojej strzelby. Widzisz, strzelam do nich ze strzelby. Albo z mojej różdżki.
Potkę wezmę.
Spoko.
A ja maga zabiję.
Ja go zabiję magnią. Dobra, dawać.
Taka muzyczka.
No spoko mózga. Spoko muza. Jest harpun, harpun!
Chodź w lewo.
Broń mnie! Nie bierz tego, nie bierz tego! To jest mój. Jest, wziąłem go.
No.
Mam harpun. Patrz, jak to działa.
No.
Patrz, harpun. Patrz, widzisz to?
Mhm.
Harpun! Jestem łowcą. Wywalić. O, łucznicy nas atakują. Brać buty. Dobra, walić. Zabijemy ich, spoko.
Czemu ich tu tak dużo narespiło?
Spoko. No bo to jest inwazja goblinów. Ale cieszę się, że jestem z tobą, bo sam bym sobie nie poradził. Serio.
Chodź.
Spajki bole. Spajki bole, muszę sobie zrobić miejsce w ekwipunku, bo ich nie zbieram. Dobra, zbieram już.
Ale słabo na nie te miecze działają.
Nie. Już tak słabo nie.
Znaczy te, co rzucają się.
No wiem. To nie działaj, bo one są na bossów. Ja zbieram jeszcze spajki.
Czekaj, możesz mnie chwilę pobronić?
Nie mogę.
Szybko, no weź.
A ty co robisz?
No chcę sobie przełożyć do ekwipunku.
Spoko, to cię pobronię.
Bo mam połowę życia.
Bronię cię.
Dobra, dzięki.
Muszę jakieś łuczniki do ciebie nawalają. Muszę do niego podejść. Zabiję. Mag cię bije. Już go zabijam. Zabijam go. Jakiś nowy goblin jest dodany w tej wersji. O, nie biją cię, biją cię, biją cię. Jakiś nowy goblin jest dodany w tej wersji, nie czaisz? Ale magowie cię biją, a magowie są przez ściany. Wiesz, jakieś nowe gobliny są w tej wersji? Serio. Ja kiedyś grałem na starym telefonie, to nie było nic takiego. Dobra, zaraz ich zjedziemy. Unikaj maga.
Idę do łucznika, bo tu nas ciągle snajpił.
O, potkę będę mógł znaleźć.
Spoko.
O, poczeczka.
Co?
Potka.
Spoko. I nie muszę zażreć potek.
Różdżka.
To jest kill off.
XD.
<laughs>
Różdżkę mi dałeś taką.
Ja ci nie dałem tego! Wiesz, że da się jego naboje tego maga unikać ten mieczem, ale łucznika jest gorzej. Ten Goblin Baby jest dodany, wiesz?
Te trzy. O, shuriken wezmę.
Weź, idą ci takie wielkie w zbrojach cię biją. Ile będziemy mieli spajki boli, lol. I będzie mógł nam się goblin wprowadzić, nie czaisz? Taki NPC. Ty na twoim świecie ten...
Shurikeny na nim dobrze działają.
No spoko. O kurde, ten koleś.
Magów trzeba likwidować.
Likwidować. Likwidacja. Pełna rehabilitacja.
Muzyczka jak w jakiejś takiej grze starodawnej. A gdzie ty jesteś, ptakoludzie?
Tutaj.
Ptakoludzie. Ciekawe, kiedy się skończy ta inwazja.
FKKP. Jak pokonamy 100 goblinów. Będzie Goblin Army has disable.
To chodź.
Bijemy gobliny tutaj. Jest! Goblin Army has been dead.
No.
No i właśnie tak się pokonuje gobliny, kochani. A w ogóle, żeby gobliny się przywołały, trzeba najpierw pokonać Eye of Cthulhu albo jakiegokolwiek bossa. Myśmy teraz Szkieletrona tu pokonali w poprzednich odcinkach. Także jeśli ten odcinek wam się spodobał, o, już muza się kończy, to weźcie, dajcie mi łapkę w górę, no i FKKP też. Oczywiście.
Suba dajcie.
Subskrybujcie, komentujcie, jeśli chcecie. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No, hej, pa, cześć.